Witajcie kochani, robimy wróżby urodzinowe, tak jak w tytule filmu, natomiast no, te osoby, które są tutaj dłużej na kanale, to one wiedzą, że to nie są takie stricte wróżby urodzinowe, ponieważ my zaczynamy od pierwszego sierpnia, takie mamy zaległości, <laughs> więc to są tak naprawdę tylko z nazwy wróżby urodzinowe, a one po prostu obowiązują w tym momencie, kiedy wy tej wróżby wysłuchacie. Możecie ją obejrzeć dzisiaj, możecie obejrzeć za miesiąc, za dwa, za trzy i wtedy będzie po prostu aktualna. Więc startujemy. Chciałabym, ponieważ dzisiaj jest niedziela i mam wolny czas, to chciałabym, że tak powiem, na bieżąco wyjść z tymi wróżbami. Zobaczymy, jak nam się to uda. Na razie zaczynamy od pierwszego sierpnia i nie będę na razie ograniczała, do jakiej daty dojdziemy. Po prostu zobaczę, jak mnie będzie czytanie prowadzić. Te osoby, które właśnie są dłużej na kanale, to wiedzą, jak mniej więcej takie szybkie przekazy urodzinowe wyglądają. Niektórzy jeszcze tutaj pamiętają, bo dawno nie było, także tylko i wyłącznie na swojej pamięci mogą bazować. No a ci, którzy są nowi na kanale i niedawno obchodzili swoje urodziny, no to po prostu zobaczą. Dla wszystkich urodzonych od pierwszego sierpnia wzwyż najlepsze życzenia. Kochani, dużo szczęścia, zdrówka, niech Wam się darzy. Nie są to stricte życzenia urodzinowe, bo urodziny już mieliście dawno, ale po prostu jakby dobre życzenia można składać zawsze, nawet bez jakichś szczególnych okoliczności. Po prostu zawsze są mile widziane. pierwszego sierpnia. Osoby urodzone pierwszego sierpnia. Zaraz zobaczymy, co karty dla Was pokażą. Natomiast taki przekaz podprogowy, który tutaj słyszę, to jest pajęcza sieć. Z czym nam się kojarzy pajęcza sieć? Z jakąś taką siecią powiązań, no najczęściej z komunikacją międzyludzką, że tworzycie jakieś sieci, jakieś może grupy w przestrzeni facebookowej, czy, czy w jakichś innych social mediach i tak dalej, i tak dalej. To też może być właśnie taka, takie kwestie związane z internetem, że gdzieś działacie w internecie, no bo to jest ta e, ogólnoświatowa pajęczyna, prawda? W W W. Także też to może być z tym związane. A zobaczmy, co karty pokażą nam dla osób e, urodzonych pierwszego sierpnia, jaki przekaz na ten moment i na najbliższy czas. Słuchajcie, tutaj wznosicie się na jakieś wyżyny swoich możliwości. Wcześniej to byliście takimi drobnymi żuczkami, które gdzieś tam coś ciułały, pracowały spokojnie, ale nastąpiła w was ogromna przemiana. Zbudziły się jakieś w was takie po prostu ukryte talenty i to po prostu przyszło taką niepowstrzymaną falą albo dopiero napłynie. Także mogą te talenty się obudzić i wtedy bardzo, bardzo mocno pójdziecie naprzód. Ładnie to wygląda, wasz wewnętrzny potencjał się budzi. Jaka rada dla was? Natura.
Karta natury. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Także też inspiracji szukajcie właśnie w tej naturze. Być może potrzeba takiego wyciszenia, wystopowania i wtedy właśnie te Wasze talenty się uaktywnią. Wtedy po prostu coś takiego Wam przyjdzie, co wcześniej być może gdzieś tam tłumiliście w sobie, bo w Rycerzu Denarów nie pracowaliście na pełnych obrotach, nie korzystaliście z całego swojego potencjału. Teraz jest to jak najbardziej możliwe. Osoby urodzone drugiego sierpnia. Osoby urodzone drugiego sierpnia. Ja tutaj widzę taki mały domek w środku wielkiego osiedla. Może ktoś mieszka w dużym mieście i marzy mu się taki domeczek, żeby po prostu mieć coś swojego i być może te marzenia niedługo się w jakiś tam sposób zmaterializują. Będziecie mieć szansę faktycznie na kupno jakiegoś domeczku, na budowę swojego małego domku, takiego wymarzonego. Zobaczmy, co karty u Was pokazują. Wiecie co, głównie pokazują, że jak były jakieś problemy natury finansowej, jakiś kryzys, krach, nie otrzymaliście gdzieś godziwej zapłaty za coś, czy czekaliście na pieniądze, które nie przychodziły i w związku z czym była zła koniunktura u Was, to idą lepsze czasy, przychodzi sprawiedliwość i słońce, co oznacza, że to Wam zostanie wynagrodzone, co zostało jakby zabrane, zostanie wynagrodzone, otrzymacie to, co wcześniej gdzieś tam no, nie zostało Wam dane, a sprawiedliwie Wam się należało. Mogą też być tutaj postępowania sądowe zakończone na Waszą korzyść, czyli coś tutaj możecie uzyskać w wyniku jakiegoś postępowania sądowego. Upływ czasu dla Was taka rada. Tak zaplanuj czas, abyś chwilę miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. No dokładnie, to jest taka rada uniwersalna. Wszyscy powinniśmy tak planować, żeby dla siebie samego mieć po prostu trochę czasu każdego dnia. trzeciego sierpnia. trzeciego sierpnia. Tu mi się pokazuje, <laughs> wiecie co, taki maratończyk, osoba właśnie w takim stroju do biegania, pokonująca maratony. Może sami uprawiacie sport, może biegacie, może właśnie macie wrażenie, że wasze życie to jest taki niekończący się maraton, bo ciągle gdzieś trzeba biec, ciągle gdzieś trzeba coś załatwiać, ciągle po prostu te sprawy biegną do przodu. Nie ma takiego momentu, żeby złapać oddech, tylko po prostu cały czas nieustannie coś się dzieje. Zobaczmy, co karty dla trzeciego sierpnia. No tutaj przede wszystkim pokazuje mi się jakaś relacja pomiędzy mężczyzną i kobietą. Kobieta może być zamężna, z jakimś innym mężczyzną może być. Ten mężczyzna, który tutaj, o którym jest mowa, może się od tej kobiety separować, izolować, chociaż ona jest wpatrzona w niego, jest odwrócona w jego kierunku. Natomiast ym, myślę, że za jakiś czas on zacznie po prostu o nią zabiegać, bo w Rycerzu Kielichów zaczyna się otwierać na jakieś uczucie. Także jeżeli jesteście kobietami, a czekacie, to ten mężczyzna może w końcu wyjść ze swojej takiej samotni i przyjść w waszym kierunku z jakąś romantyczną wizją, a jeżeli jesteście mężczyznami, no to tutaj gońcie za tą kobietą, bo wygląda na to, że ona jest takim spełnieniem waszych marzeń. Tutaj też coś dojrzewa w skupieniu w samotności. E, Może być jakiś kreatywny pomysł, jakieś wasze dzieło. Karta cierpliwości myślę, że tutaj idealnie pasuje jako rada, bo do tego pustelnika nieraz trzeba mieć cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No, ciekawa sprawa. Myślę, że osoby zainteresowane będą wiedziały, co ewentualnie tutaj muszą w pewien sposób poświęcić, aby zyskać coś większego. czwartego sierpnia. czwartego sierpnia. Co tutaj nam się chce <clears throat> pokazać dla osób urodzonych czwartego sierpnia? Mam tutaj taką informację, taki głos słyszę, nie zasłaniaj rolet. <laughs> Nie wiem, o co chodzi tak naprawdę z tymi roletami. Może chodzi o to, że wiecie, co są ostatnie takie słoneczne dni. O, zobaczcie, u mnie tutaj słońce przebija takimi smugami, pomimo tego, że mam rolety zasłonięte. Ale to tylko dlatego, że po prostu nic byście nie widzieli, bo tak słońce świeci, że po prostu ten, ten film byłby prześwietlony, nic by nie było widać. Więc ja z przyczyn takich technicznych. Natomiast wy macie nie zasłaniać rolet, być może nie separować się jakąś zasłoną od kogoś bądź jakiejś sytuacji, a może chodzi o to, że właśnie mamy ostatnie takie promienie słońca, za chwilę przyjdzie zima, więc może właśnie chodzi o nałapanie tych promieni, witaminy D trzy i powinniście jak najdłużej właśnie korzystać z tych kąpieli słonecznych. Co karty dla Was chcą powiedzieć, pokazać? Słuchajcie, ktoś um, być może zostanie ojcem, jakiś mężczyzna może zostać ojcem. Um, może też być tak, że ktoś, kto był mężem, cesarzem, no coś mu się znudzi tutaj jakby małżeństwo i pójdzie w kierunku króla buław, być może wda się w jakiś romans. No głównie pokazuje się tutaj mężczyzna, więc jeżeli jesteście kobietami, macie męża, no to tutaj ręka na pulsie. E, może też być coś takiego, że ktoś, kto kierował się takimi swoimi sztywnymi zasadami i tutaj już nieważne, czy kobieta, czy mężczyzna, e, postanowi zadziałać w sposób innowacyjny i przetrze sobie szlak do czegoś zupełnie nowego. Radą dla Was jest świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, którego poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Dokładnie. Chodzi o to, żeby nie gonić gdzieś tam za nie wiadomo czym, tylko żyć po prostu chwilą obecną, być tu i teraz. A propos życia tu i teraz, ja ostatnio widziałam takie, są zegarki dostępne w sprzedaży, tylko na razie go nie zamówiłam, bo są tylko białe kolory, a chciałabym inny kolor. I tam zamiast cyfr macie na tarczy wszędzie napisane po prostu now, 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 now z angielskiego, czyli teraz, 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 teraz. <laughs> I bardzo mi się podoba ten zegarek i on właśnie może być taki pomocny w umacnianiu e, świadomości chwili obecnej. Dobra, piątego sierpnia.
piątego sierpnia. Co tutaj dla piątego sierpnia będzie nam się chciało pokazać? Jakiś rodzaj dekoncentracji. Dekoncentracja. Coś Was dekoncentruje albo ktoś Was będzie dekoncentrował. Nie będziecie mogli się skupić na czymś, na swoich jakichś zajęciach, bo właśnie jakiś czynnik będzie tutaj powodował u Was dekoncentrację. Czynnik ludzki bądź czynnik nieludzki, czyli jakieś em, inne rzeczy po prostu, które będą kolidowały być może z obowiązkami. A co karty tutaj e, mówią? Słuchajcie, ktoś e, ma dużo stresów związanych z pieniędzmi, z tym, czy mu wystarczy pieniędzy na coś, albo czy ogólnie no, będzie miał pieniądze, będzie miał z czego żyć, czy po prostu będzie miał oszczędności i tak dalej, i tak dalej. Stresuje się ktoś swoją sytuacją niepotrzebnie, bo jest tutaj przy Was szóstka buław, czyli zwłaszcza jeśli czekacie na jakieś środki, się stresujecie, czy to przyjdzie, czy nie, czy coś Wam zostanie przyznane, czy nie, czy Wam wystarczy na coś tam, to nie musicie się stresować, bo szóstka buław mówi o tym, że po prostu będzie dobrze. Karta inwencja twórcza dla Was. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. Dokładnie, tu trzeba puścić wodze fantazji, pozwolić tej lawie wypłynąć, bo Wy za bardzo macie taką jakby zachowawczą em, strategię tutaj obraną, a tu trzeba właśnie e, iść z żywiołem. I w szóstce buław to też może być już takie, taki niepohamowany potencjał, że jednak idę za tym, za swoją pasją, e, za swoimi umiejętnościami, za swoją kreatywnością. Okej. Okay. szóstego sierpnia. szóstego sierpnia. Co dla osób urodzonych szóstego sierpnia chce nam się pokazać? szóstego sierpnia. Ja słyszę e, informację, że udane wypieki. Jak ktoś jest jakimś na przykład e, cukiernikiem, czy no w ogóle będzie <laughs> jakieś wypieki sporządzał, może się stresuje, bo, bo ktoś tam ma przyjść, może pierwsza wizyta teściów i tak dalej, no i ktoś piecze. E, to, to nie martwcie się, bo wypieki będą udane, będziecie chwaleni za te wasze wypieki. A co oprócz tego? Jeszcze tutaj się chcę pokazać dla tych osób urodzonych szóstego sierpnia. Słuchajcie, tutaj jest jakieś trudne rozstanie prawdopodobnie. Rozstanie z czymś, jakaś porażka i to ma podłoże karmiczne. To jest związane z emocjami, być może z jakimś związkiem. Ktoś może zakończyć związek, ktoś może zostać niestety zdradzony, ponieważ w trójce mieczy mamy trójkąt i w karcie rydwanu też mamy jakby wpisane romanse różnego rodzaju, jakieś szybkie akcje, nagłe. Nagle możecie się o czymś dowiedzieć, taki przełom w waszym życiu. I to ma jakieś podłoże karmiczne, o czym mówi nam szóstka kielichów, ale to jest potrzebne, żeby kogoś tutaj pchnąć na jakieś zupełnie nowe tory. Czyli to będzie taki swoisty przełom w życiu. I zobaczcie, jest karta ulgi. Może kogoś długo podejrzewaliście o jakąś zdradę.
ale nie byliście pewni i przychodzi na przykład ta wiedza, że faktycznie tak jest, no i odczuwacie tak naprawdę ulgę, bo gdzieś tam już się z tym pogodziliście. Wypłacz się porządnie, smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Także faktycznie, no tu może się coś kończyć i to w taki sposób dosyć drastyczny, szybki, gwałtowny, takie coś, jak czasami się mówi, że coś wyrywa z butów. Tak może się to właśnie zakończyć, ale koniec końców dla ciebie właśnie przyniesie to jakiś rodzaj ulgi. Dobrze. I teraz patrzymy, jeżeli chodzi o osoby urodzone siódmego sierpnia. siódmego sierpnia, co tutaj dla Was chce się pokazać, jaki przekaz dla osób urodzonych siódmego sierpnia. Mnie się tutaj pokazała postać e, idąca przez park, taka kobieta w jakimś filcowym płaszczu. Po prostu sobie idzie, spaceruje. Może to jesteście Wy, może jakaś ważna kobieta w Waszym życiu. Taki e, kremowy płaszcz, e, spaceruje właśnie po jesiennym parku, bardzo ładna sceneria. Taka kobieta trochę zamyślona, jakby nostalgiczna, wpatrzona gdzieś tam w jakąś przestrzeń przed sobą. No może macie po prostu dużo do, do przemyślenia. Właśnie jakieś refleksje trzeba będzie tutaj wyciągnąć. Księżyc, czyli jakaś podświadomość nam się tutaj pokazuje. Słuchajcie, no tu może być jakiś ukryty romans. Jakaś kobietka, która spotyka się po kryjomu po nocach gdzieś tam z kochankiem, no tak, żeby mąż nie zauważył, no i wygląda na to, że mąż nie widzi, bo jest tutaj odwrócony tyłem, czyli nie widzi, co się tutaj dzieje za jego plecami prawdopodobnie. No tak mi się to pokazuje właśnie jako sytuacja romansowa i od razu mi to przyszło do głowy. E, może to ta kobieta w tym filcowym płaszczu e, gdzieś tam właśnie przemyka tym parkiem, może tam się spotyka z kimś sekretnie. No w każdym razie, jeśli coś takiego macie i zależy Wam na tym, żeby mąż nie wiedział, no to póki co się nie dowie. E, przynajmniej tyle mogę Wam powiedzieć. E, karta działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Tak, bo tutaj też może być takie porządkowanie swojego życia. Księżyc oznacza podświadomość. Możemy zaglądać w swoje dawne relacje i tu jest jakiś, jakaś kwestia porządkowania tego, że ja już wiem, co to było, ja już wiem, czego mnie to miało nauczyć. Więc no nie dla wszystkich to będą romanse, ale też może być właśnie taki mm, bardzo duży wgląd w siebie. ósmego sierpnia, ósmego sierpnia, co dla osób urodzonych ósmego sierpnia chce się nam tutaj pokazać. Ja słyszę takie hasło sentymentalne piosenki. No, czasem tak jest, że komuś jakaś piosenka się przypomni z dzieciństwa, czy tam z dawnych lat, no i później słuchacie tej piosenki na okrągło. Te sentymentalne piosenki zawsze właśnie mają w sobie coś takiego, że one niosą jakiś rodzaj wspomnień, więc to nie chodzi tylko o same piosenki, ale przypomina się na przykład, w jakich okolicznościach słuchaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Różne rzeczy tutaj mogą właśnie się przypominać pod wpływem takich właśnie pioseneczek. Natomiast co karty chcą Wam przekazać? Oj, tu jest jakaś trudna sytuacja, głównie ktoś siedzi w głowie, rozmyśla, bardzo ponure myśli. Ktoś tak naprawdę z czegoś wychodzi albo ma wychodzić, zasadniczo już wie, że powinien coś zakończyć. No w dziesiątce mieczy koniec cyklu, jeszcze karta śmierci, to już jest martwe. To tak naprawdę powinniście opuścić bez jakiegoś głębszego zastanowienia się. A jednak w dwójce mieczy nie opuszczamy, tylko się szarpiemy ze swoimi myślami. No nie potrafimy czegoś zakończyć. Inwencja twórcza dla Was. Ta inwencja twórcza może po prostu tutaj mówić o tym, że trzeba postawić na kreatywny pomysł. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. W tej Waszej sytuacji, która Wam się wydaje prawdopodobnie bez wyjścia, no bo właśnie nie potraficie ruszyć, trzeba tak naprawdę się zastanowić i jakiś taki dobry pomysł przyjdzie. To nie jest tak, że sytuacja jest totalnie bez wyjścia, ale właśnie potrzeba tej kreatywności. Trzeba przede wszystkim mieć w sobie taką chęć zmian, nie blokować się, nie widzieć właśnie sytuacji tylko i wyłącznie w czarnych barwach. dziewiątego sierpnia. dziewiątego sierpnia, dziewiątego sierpnia. E, tutaj mi się pokazało w głowie hasło Matrix. E, być może są osoby, które właśnie wychodzą e, ze świata trzy D, z rzeczywistości trzy D. Gdzieś tam otwierają się na coś większego. Właśnie w tym Matrixie no, otwierają nam się e, oczy po prostu. Zaczynamy zauważać, czym ten świat jest. To jest taki rodzaj właśnie głębokiego przebudzenia, że nagle ja wiem, na czym ten świat stoi, to, co mnie otacza, że to jest tak naprawdę fikcja, to jest ten właśnie Matrix, tak jak właśnie w tym filmie znanym, e, że zaczynamy po prostu rozumieć, na jakich zasadach ten świat jest oparty. My już tutaj po prostu posiedliśmy jakiś rodzaj wiedzy, już się nie damy tutaj w żaden sposób oszukiwać dłużej. O, ciekawe karty Wam się pokazały, jeżeli chodzi tutaj o przekaz z kart. Ktoś kończy jakiś związek, tu może być jakiś rozwód, słuchajcie, jakiś rozłam, jakaś wielka kłótnia. Ja widzę to w ten sposób, że możecie kończyć jedną relację, która nie była dla Was dobra, bo ona się pokazuje jako po pierwsze relacja jakaś karmiczna, po drugie w karcie wieży, no to nie było to budowane na, na zdrowych, solidnych zasadach. I dzięki temu otwiera się przed Wami droga do dwójki kielichów, czyli jedno kończycie, to niefajne co było, i otwieracie się na prawdziwą miłość. Być może właśnie niedługo przyjdzie taka prawdziwa miłość do Waszego życia, kiedy właśnie zamkniecie ten stary rozdział. Jako rada karta Osiągnięcia. Goń za swymi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Tak, czyli tutaj no niewątpliwie jakiś tam rodzaj spełnienia, nawet to, co wcześniej jakby nie wierzyliście, że może się spełnić w waszym przypadku, jak najbardziej ma tutaj szansę realizacji. Ok, i teraz dziesiątego sierpnia. dziesiątego sierpnia. dziesiątego sierpnia. Poproszę o przekaz dla osób urodzonych dziesiątego sierpnia. Tutaj taka informacja podprogowa, dwie w cenie jednej. To nie wiem, czy będziecie łowić jakieś promocje, czy o co tutaj będzie chodziło, ale taka właśnie informacja. Jakieś dwie rzeczy w cenie jednej. To już każdy tutaj musi sam się zastanowić, o co tutaj chodzi. Czy tu chodzi faktycznie o kupowanie czegoś, czy może to jest jakiś sens taki symboliczny, przenośny. Natomiast co karty? O, karty pokazują dla Was jakąś namiętność, zrodzenie się namiętności, wejście w romans, który ma szansę przekształcić się coś, w coś takiego naprawdę pięknego, ale jest opór jakiś, może jesteście z kimś innym w związku, może nie możecie, bo w dwójce mieczy no to się wstrzymujecie. Jest tu piękna miłość jakaś, która mogłaby się spełnić, natomiast właśnie no nie do końca jesteście skorzy iść w tym kierunku i chcielibyście i z drugiej strony się hamujecie. Możliwe, że ktoś tutaj hamuje się przed wejściem w związek z kimś, ponieważ ta osoba ma dziecko na przykład i troszeczkę Wam to może burzy Wasze plany, może nie jest Wam to po drodze i się zastanawiacie, brać sobie osobę z dzieckiem, czy też nie, chociaż no uczucia między Wami są. Karta beztroski. <laughs> Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to Twój najwspanialszy nauczyciel. Patrzcie, jak to pięknie zabrzmiało, więc widocznie, jeżeli faktycznie jest taka sytuacja, że Wy poznaliście kogoś i ta osoba no już ma dziecko, jest po prostu w jakiś tam sposób już mm, miała zorganizowane życie wcześniej, miała poprzedni związek, z tego związku narodziło się dziecko, to nie bez przyczyny wy spotkaliście tę osobę. Właśnie tak miało być, dokładnie. Być może właśnie w tym dziecku odnajdziecie jakiegoś takiego swojego życiowego nauczyciela. Być może to dziecko przekaże Wam pośrednio jakieś ważne prawdy, które staną się dla Was istotne. Będzie nośnikiem jakichś ważnych informacji. jedenastego sierpnia, jedenastego sierpnia, co tutaj chce być przekazanym? Yy, taka informacja, łatwo przyszło, łatwo poszło. Nie wiem, może chodzić o pieniądze, może chodzić o relacje, coś, co zdobywamy zbyt łatwo, także właśnie łatwo tracimy. Mamy takie tendencje, że jak się przy, przy czymś nie napracowaliśmy, no to nie szanujemy wartości tej rzeczy czy tej relacji. Więc niestety może tak być, że jak nam coś łatwo przyjdzie, no to też łatwo od nas odpłynie po prostu z naszego życia. Co tutaj karty chcą Wam powiedzieć? Wy jesteście w fazie jakiejś zmiany, idziecie ku jakiejś swojej nowej stabilizacji. Niektóre osoby mogą faktycznie zmienić miejsce zamieszkania. Są też tutaj takie osoby, które prawdopodobnie będą być może gdzieś emigrowały za pracą do innego miasta, państwa i tak dalej.
Ale też mogą być osoby, które będą się leczyły, będą reperowały swoje zdrowie i poszukują takiego miejsca, gdzie mogą to w spokoju zrobić. Miejsca ustronnego, cichego, spokojnego, sprzyjającego kuracji, odzyskiwaniu sił i będziecie właśnie być może podróżować w celach zdrowotnych po prostu. Karta priorytety dla Was jako rada. Więc co to będzie oznaczało? Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Tak, bo szóstka mieczy to jest też karta asertywności. Idę w kierunku czegoś swojego, nawet jeżeli komuś to nie pasuje. Przestaję jakby zabiegać o cudze sprawy. Teraz idę za tym, co mnie ciągnie, za swoją intuicją i zacznę po prostu kierować swoim życiem. dwunastego sierpnia, dwunastego sierpnia. Co tutaj dla osób urodzonych dwunastego sierpnia? Co dla osób urodzonych właśnie dwunastego sierpnia? Słyszę, że wielki przełom. Nie wiem, w czym ten przełom. No zazwyczaj przełom następuje przeważnie tam, gdzie wcześniej nic się nie działo, gdzie nie dało się przeforsować jakiejś zmiany, był impas, no to tutaj szykuje się naprawdę jakiś wielki przełom w życiu. Zobaczmy jeszcze, co karty na ten temat. Mamy króla kielichów, mamy królową mieczy i mamy szóstkę monet. Słuchajcie, no też taka sytuacja dwójkowa, jakaś miłosna. Król kielichów, mężczyzna, który chciał, zabiegał, gonił za kobietą. Kobieta nie do końca taka w jego kierunku, nawet tyłem odwrócona, ja tu w ogóle nie chcę słuchać, taka trochę może oziębła, może jakaś poraniona kobieta, no zamknięta, poblokowana na tego mężczyznę, ale jest szóstka monet, czyli tu może nastąpić porozumienie. Ta kobieta może się otworzyć, może na przyjaźń, a może po prostu na miłość. Także faktycznie tu może nastąpić ten wielki przełom i dla Was jest karta energia. Dla Was karta energia jako rada. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. To mogą być takie relacje, które się zaczęły burzliwie właśnie, gdzieś tam nie było Wam po drodze, były kłótnie, jakoś wydawało Wam się, że do siebie nie pasujecie, a tutaj proszę, jednak się może okazać, że to jest całkiem fajne połączenie, że można tutaj stworzyć coś takiego zbalansowanego, wyważonego, więc tu może naprawdę nastąpić przełom, którego się Wy nie spodziewacie. Okej. Słuchajcie, kochani, bo już mi zaschło w gardle. Muszę sobie coś do picia zrobić, więc robię przerwę. Na dwunastego sierpnia kończymy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia, pa pa!